Piętą, piękne zagranie, Wrogiel! Wrogiel!
Dobry wieczór, witam serdecznie na kolejnej pomeczowej konferencji. Dzisiaj po derby świętokrzyskie K S Z O tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć Korona dwa Kielce, dwa do jednego zwycięstwo ekipy gości. Witam serdecznie dziennikarzy, którzy pracowali podczas dzisiejszego spotkania, a szczególnie ciepło co czynię z wielką przyjemnością szkoleniowców obu ekip, trenera drużyny gości Marka Mierzwę, witam serdecznie, i trenera pomarańczowo-czarnych Radosława Jacka.
Dzień dobry Państwu.
Tradycyjnie prosiłbym o komentarz do tego, co oglądaliśmy dzisiaj przez grubo ponad dziewięćdziesiąt minut na murawie ostrowieckego stadionu, a potem, jeśli będą pytania z sali, o odpowiedzi na te pytania.
Dobry wieczór.
Marek, bardzo proszę, twoja ocena tego pojedynku.
No na pewno dużo emocji na boisku. Mecz myślę, że bardzo intensywny. Na początku K S Z O dość wysoko podeszło. Troszkę zmienili też pressing, mocno, mocno naciskali na nas skrzydłowymi. Troszkę się z tym gubiliśmy w początkowych paru minutach. Natomiast potem uspokoiliśmy grę i myślę, że tak od dwudziestej minuty już do końca pierwszej połowy mieliśmy wszystko pod kontrolą. Tak naprawdę powinniśmy strzelić jeszcze jedną albo dwie bramki w pierwszej połowie. Myślę, że wtedy mecz byśmy zamknęli. Natomiast no, w drugiej połowie e, troszkę bardziej wyrównana ta, ta gra była. E, natomiast też mieliśmy sytuację dwie stuprocentowe. Musimy strzelić, jeżeli nie, no to wtedy K S Z O nas pokarał rzutem, rzutem wolnym, bramka ze stałego fragmentu. Ale cóż, młodzi chłopcy się nie podłamali i, i walczyliśmy do końca o zwycięstwo. Powiedzmy tak, z całego, z przebiegu całego meczu uważam, że to zwycięstwo jest zasłużone.
Dziękuję serdecznie. Tyle Marek Mierzwa, szkoleniowiec drużyny naszego dzisiejszego rywala. Radek, twierdza Ostrowiec zdobyta. Broniliśmy tej twierdzy, dzisiaj nie udało się. Twoja ocena występu twoich podopiecznych i ocena meczu.
Zgodzę się tutaj z wypowiedzią trenera, jeżeli chodzi o, o tą pierwszą część meczu. dwadzieścia minut y, uważam, że dobrze wysoko realizowaliśmy te działania w bronieniu i, i odbieraliśmy piłki, natomiast brakowało, brakowało już tego wykończenia takiego przy, pi-, przy piłce, wejścia do pola karnego i tam troszeczkę chłodnej głowy. W drugiej części tej pierwszej połowy ta przewaga Korony w operowaniu piłką, wychodzili z takich piłek stykowych, co pozwalało im przyspieszać grę i na pewno ta szybkość zawodników ofensywnych w fazach przejścia, po minięciu naszej linii pomocy pozwalała im napędzać te akcje, które, które zdecydowanie były takie intensywne i, i szybkie, no i trzeba powiedzieć, że groźne.
Trzy, trzy, dwie, trzy bramki Korona w pierwszej połowie powinna zdobyć, nie sądzę, natomiast prowadziła w tej pierwszej połowie i wykorzystała ten swój moment, którego my nie wykorzystaliśmy w pierwszych dwudziestu minutach. Korona wykorzystała i, i, i prowadziła po, po takiej kuriozalnej trochę bramce, bo mieliśmy piłkę na nodze, wybijając, nabijamy zawodnika i, i, i niestety gdzieś kończymy tą pierwszą połowę przy wyniku jeden do zera. Druga połowa jeszcze mocniej, mocniej gdzieś próbowaliśmy ofensywniej ruszyć do ataków, zmieniliśmy trochę strukturę budowania na, na trzech, rozszerzyliśmy bocznych obrońców wyżej i daliśmy sobie możliwość pięciu ludzi za linią pomocy Korony, bo, bo w pierwszej połowie szła na nas frontalnie szóstką zawodników i, i w takiej grze jeden na jeden było trochę problemu. Wyżej było miejsce, gdzie była gra cztery na cztery i, i my trochę tego nie wykorzystywaliśmy po zmianach strony. Natomiast mecz intensywny, na pewno taki z dużą energią, ale z dużymi pretensjami do siebie, bo przegrywamy prestiżowe spotkanie, przegrywamy mecz u siebie, gdzie, gdzie w tej rundzie na trzy spotkania nie zaznaliśmy porażki i na pewno tutaj przy sytuacji w drugiej połowie, gdzie wyrównujemy mecz i, i gdzieś czujemy, że my możemy doprowadzić po tej, po tej bramce do, do prowadzenia, no uważam, że mocno nieodpowiedzialnie się zachowujemy i, i dajemy pożywkę sędziemu. Nie wiem, czy był, czy nie był, natomiast no nie możemy być tak zaskoczeni z rzutu z autu i, i można powiedzieć, druga bramka podarowana dla, dla Korony i niestety nie było czasu już, żeby w ogóle ruszyć do, do odrabiania tych strat.
Dziękuję serdecznie.